W dniu dwudziestego ósmego maja o godzinie trzeciej pięćdziesiąt dyspozytor Straży Pożarnej w Otwocku dostał zgłoszenie o pożarze budynku drewnianego byłego ośrodka wczasowego Niespodzianka. Według naszych czasów, które są rejestrowane niezależnie przez rejestrator rozmów, również przez komputer, od momentu zgłoszenia do czasu dojazdu pierwszej jednostki to było dziesięć minut. Przy, po dojechaniu na miejsce zdarzenia cały budynek był już w ogniu, praktycznie zaczął sam już się rozpadać. Akcja Straży Pożarnej trwała siedem i pół godziny. Tak długo, ponieważ musieliśmy ten budynek rozebrać praktycznie do, do, do zera, aby dogasić pogorzelisko. Budynek już praktycznie nie istnieje.